Witam, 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 witam Was, moi kochani. Dzisiaj nie bez powodu jestem w takiej elfickiej czapce, bo będziemy zajmowali się recenzją zestawu właśnie z elfem. Jest to tegoroczny zestaw świąteczny o numerze 40746 i nazywa się Ciężarówka Świętego Mikołaja. Ciekawe, dlaczego nazywa się Ciężarówką Świętego Mikołaja, skoro prowadzi ją elf. Być może ją tylko dzierżawi. Zestaw mam już naszykowany. Nożyczki mam już naszykowane, więc zapraszam Was do drugiego odcinka serii świątecznej. A teraz szybko rzućmy sobie okiem na pudełko. Na pudełku mamy pojazd, naszego elfa za kierownicą, choinkę i kilka prezentów. A teraz sprawdźmy, jak pudełko wygląda z tyłu. Z tyłu mamy kilka scenek, możemy zobaczyć, jak wygląda otwarta paka, że znajduje się tam warsztat, że można podnieść dach i na tym dachu umieścić choinkę. No nic specjalnego, więc zabieramy się do otwierania pudełka i zobaczymy, co jest w środku. No to co, ja zrywam te plomby. Okej, mamy otwarte. Zobaczymy, co kryje się w środku. Pudełko puste, a w środku oprócz instrukcji mamy arkusz naklejek, aż 5 woreczków i pojedyncza płytka. A teraz przyjrzyjmy się naklejkom. Mamy tutaj dwa elementy, które będą ozdabiały pakę samochodu, numer rejestracyjny, który jest też numerem zestawu, oraz dwie naklejki, które będą stanowiły wyposażenie warsztatu. Minifigurka znajduje się w pierwszym woreczku, więc od niego sobie zaczniemy. I standardowo złożę sobie najpierw figurkę. Jest bardzo prosta. Tylko 4 elementy. O, ale nie było tak łatwo z tą czapeczką, jak było widać. Jeśli chodzi o figurkę naszego elfa, to bije z niej pełne doświadczenie. Siwy wąs, siwe brwi, okulary. Pewnie nie jeden raz jeździł z Mikołajem w zaprzęgu. Ubrany jest w prosty strój pocztyliona. Z tyłu prosty zadruk. I jeśli chodzi o główkę, to nie dostaliśmy tutaj alternatywnego nadruku. A szkoda. Mamy tutaj też taką czapeczkę z uszkami. Ciekawy element. No dobrze, moi drodzy, w takim razie ja zaczynam budować. Za chwilę do Was wrócę. Jak będzie jakiś ciekawy fragment, to pokażę Wam go na szybkim budowaniu. I proszę, proszę, w worku numer 3 mamy takie dwa złote tajle 1 na 4. No moi drodzy, tu dopiero jest pieniądz.
4 złote felgi. Nieźle. Moi drodzy, w zestawie mamy jak zwykle kilka zapasowych elementów. Większość z nich to nic ciekawego, raczej jakieś groszki i elementy 1 na 1, ale mamy tutaj coś wartego uwagi. 4 złote elementy, w tym jedna mała nanofigureczka i oprócz tego taki srebrny element korby. To są elementy, które zawsze gdzieś mogą się nam przydać, także całkiem fajnie. I tak, moi drodzy, prezentuje się gotowa konstrukcja. Tak ciężarówka wygląda z tyłu. Mamy tutaj taki zabawkowy element, który sugeruje, że jest to nakręcany pojazd, tak jak te zabawki z dawnych lat. Możemy sobie otworzyć dach. Możemy sobie otworzyć pakę, by mieć dostęp do warsztatu i prezentów. Jeśli chodzi o front auta, jest chyba wzorowany na takim starym Lincolnie. Tak prezentuje się choinka. No, przy składaniu bawiłem się całkiem nieźle, ale nie znalazłem też nic takiego, co warto byłoby wrzucić na speedbuilda. I muszę powiedzieć, że z całego serca polecam ten zestaw jako zestaw na prezent świąteczny. Powiedzcie, czy macie ten zestaw w swojej kolekcji, czy planujecie go zdobyć? Jeśli jesteście zainteresowani innymi poleceniami, to tutaj wyświetla się link do budżetowego poradnika zakupowego LEGO na 2024 rok, którego jestem autorem. Trzymajcie się, wesołych świąt! Cześć!